Panie pośle, dlaczego akurat z Szymonem Hołownią chcecie obalić rząd Donalda Tuska?
Dlaczego pan uważa, że chcemy obalać rząd Donalda Tuska? Ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć, że rząd Donalda Tuska jest zły, powinien zakończyć swój żywot jak najszybciej, szczególnie po wyborach prezydenckich, które przegrał.
Tak czytam w prasie, panie pośle.
Kandydat rządowy przegrał w drugiej turze, a premier był w tę kampanię bardzo mocno zaangażowany i stracił mandat demokratyczny do tego, żeby dalej sprawować władzę. Trwa na swoim stanowisku, bo widać u Tuska bardzo dużą desperację, no ale to, czy będzie kontynuował swoją misję, a jeżeli tak, jak długo, to już jest w rękach większości rządowej.
Ktoś powie, pan powie desperację, ktoś inny powie determinację. Na pewno w determinacja jest w Prawie i Sprawiedliwości, żeby rozmawiać z politykami obecnej władzy. Zapytam konkretnie o, o Szymona Hołownię, bo to jego nazwisko dzisiaj jest na medialnej agendzie, również za, a może przede wszystkim za pana sprawą. Szymon Hołownia co najmniej dwa razy w ostatnich tygodniach spotkał się z Jarosławem Kaczyńskim. Tak donosi Onet, Andrzej Stankiewicz i Kamil Dziubka. Na tych spotkaniach, jak pisze Onet, omawiali obalanie rządu Donalda Tuska. Według części naszych informatorów stawką Hołowni był fotel premiera w rządzie technicznym zależnym od Kaczyńskiego. Podobne informacje publikowały Fakty T V N. Jak się pan do tego odniesie?
Ja mogę powiedzieć tylko o jednym spotkaniu, którym uczestnicy czy marszałek Hołownia poinformował, czyli o kolacji, która się odbyła w ubiegłym tygodniu w czwartek. Od razu mówię, że to nie było żadne nocne spotkanie.
Panie pośle, bądźmy precyzyjni, precyzyjni.
Tak.
O kolacji poinformowali dziennikarze. Szymon Hołownia tego nie zrobił wcześniej.
Tak, dziennikarze, którzy, jestem o tym przekonani, wiedzieli o tym z, od polityków nadzorujących Służbę Ochrony Państwa i wskazują w ogóle na to wydarzenia, które się wtedy odbyły, bo kolacja zaczęła się o godzinie dziewiętnastej, wtedy przyjechał między innymi pan prezes Jarosław Kaczyński, Szymon Hołownia był spóźniony, uprzedzał, że będzie spóźniony ze względu na obowiązki służbowe, było dwudziesta pierwsza trzydzieści i żadnych zdjęć z wjazdu tych polityków do mnie do domu nie ma. Są tylko zdjęcia z wyjazdu po tym, jak S O P widział mnie, kiedy witałem marszałka Hołownię. I to jest smutne, bo pada kolejne, kolejny standard demokratyczny. Dotąd oficerowie S O P-u, którzy ochraniają najwyższych polityków, nawet jeżeli komuś raportowali, to mieli pewność, że te informacje nie będą wykorzystywane politycznie.
Chciałem do tego za chwilę przejść, ale to już od razu zapytam o tę sprawę, skoro o S O P-ie pan wspomniał, bo Jacek Dobrzyński, rzecznik M S W I A, napisał, że funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa są zbulwersowani wypowiedzią i insynuacjami wysuwanymi przez pana Adama Bielana. Funkcjonariusze S O P, pisze Jacek Dobrzyński, nie przekazywali dziennikarzom żadnych informacji o spotkaniu marszałka Sejmu Szymona Hołowni z Adamem Bielanem i innymi osobami. Może jak pan ma inne informacje, czy też przypuszczenia, to może pan powinien przedstawić dowody.
Umówmy się, że Jacek Dobrzyński to jest ten człowiek, który od miesięcy zajmuje się zafałszowywaniem statystyk dotyczących wydalania nielegalnych migrantów z Niemiec na teren Polski.
No, ale to jest inna sprawa, przyzna pan.
Polska opinia publiczna, nie, to jest ten sam człowiek, to jest propagandzista, który sprawia, że polska opinia publiczna dzisiaj wie więcej z oświadczeń niemieckiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych niż z oświadczeń tego człowieka.
Mhm. Ale temat inny. To inaczej zapytam. Pa, pa, panie pośle.
Po drugie, po drugie, ja nie mówiłem o tym, że oficerowie, którzy chronią polityków, przekazują informacje bezpośrednio do mediów, natomiast oni w oczywisty sposób raportują do swoich przełożonych i to oni Być może zresztą sam Dobrzyński, który jest rzecznikiem prasowym ministerstwa, które nadzoruje S O P, przekazali te informacje dziennikarzom.
Aha, czyli już troszkę zmienia pan zdanie, bo w Republice chyba pan powiedział, że to funkcjonariusze S O P u mogą przekazywać te informacje.
Powiedziałem o S O P-ie. Nie, powiedziałem o S O P-ie. Powiedziałem o S O P-ie.
Mhm.
S O P to jest również kierownictwo polityczne, kierownictwo powoływane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tutaj mhm. w tej sprawie nie, nie zmieniam zdania. Zresztą wiem, co mówił Donald Tusk swoim kolegom partyjnym na temat rozmaitych spotkań, które odbywają i skąd to wie.
Ale jakich spotkań? O czym pan mówi dokładnie?
Ja nie będę mówić o szczegółach, to już trzeba pytać Tuska i przede wszystkim to pokazuje, jaki jest poziom zaufania, a w zasadzie e, brak zaufania pomiędzy liderami poszczególnych partii politycznych.
A panie pośle, tak zupełnie, zupełnie szczerze i między nami, to nie pan był źródłem przecieku o spotkaniu Szymona Hołowni w pana mieszkaniu?
Panie aktorze, w moim mieszkaniu odbyło się dziesiątki różnych spotkań. Nigdy żadna informacja nie wypłynęła do mediów. Gdybym był autorem tego przecieku, to dziennikarze mieliby zdjęcia wchodzącego Jarosława Kaczyńskiego, wchodzącego Szymona Hołownię.
A Michał Kamiński?
Oni tych zdjęć nie mieli. No, zapewniam pana, że gdyby pan znał okoliczności tego spotkania, byłby pan przekonany, że żaden z uczestników tego spotkania nie był źródłem.
A może pan powiedzieć więcej o tych okolicznościach? Bo wiemy, że ta kolacja zaczęła się o dziewiętnastej. Jak rozumiem, wtedy przyjechał prezes Kaczyński do pana do mieszkania w Warszawie. Czy był tam już Michał Kamiński?
Tak, Michał Kamiński też był zaproszony na godzinę dziewiętnastą.
To było zaskakujące.
Wszyscy byli zaproszeni, natomiast Szymon Hołownia e, e, ze względu na swoje obowiązki służbowe e, mówił nam od początku, że będzie później.
Mhm. Czyli Jarosław Kaczyński był od godziny dziewiętnastej, wicemarszałek Senatu Michał Kamiński od godziny dziewiętnastej.
Tak. I proszę zobaczyć, nie ma żadnych zdjęć, nie ma żadnych zdjęć, a media Axel Springer do dzisiaj, do, do, tej, do tego momentu w ogóle nie wiedziały, że kolacja się zaczęła o dziewiętnastej, tylko snuły teorię, że Jarosław Kaczyński przyjechał do mnie o pierwszej w nocy, co było absurdalne.
Mhm. Bo ja... Bo chyba najbardziej właśnie... To nie jest zadziw... ale to, to, to nie jest zadziwiające, bo ja rozumiem.
<laughs> Stąd tytuły o spotkaniu pod osłoną nocy.
Mhm.
Panie rektorze, naprawdę my rozmawiamy o spotkaniu marszałka Sejmu z szefem największej partii politycznej w Polsce, partii, która wygrała właśnie wybory, wybory, wybory prezydenckie, bo bardzo...
Ja rozumiem, ale dlaczego nie w gabinecie marszałkowskim na przykład, panie pośle? No po, pod osłoną nocy w pana mieszkaniu, z całym szacunkiem.
Ale marszałek Hołownia spotyka się z wieloma politykami poza swoim gabinetem, choćby z Donaldem Tuskiem, liderami partii koalicyjnych.
Ale wie pan, ja bym do Szymona Hołownia, ja nie chcę tutaj oceniać, ale ro, rozumiem, że, że ale,
Co jest złego w tym, że dwóch ważnych polityków spotyka się na kolacji?
ja wiem, ale ważne są okoliczności i kontekst, panie pośle, jednak pan przyzna, bo gdyby Szymon Hołownia, nie wiem, po wakacjach, w hawajskiej koszuli, swoim prywatnym samochodem, motorem, rowerem, przyjechał do pana do mieszkania, wie pan, ja bym się tym szczególnie może nie interesował, chociaż byłoby to tak po ludzku ciekawe, ale jeśli marszałek Sejmu mm, przyjeżdża rządową limuzyną, czy swoją służbową marszałkowską limuzyną, jako marszałek Sejmu właśnie, no to ja rozumiem, że obywatele chcieliby wiedzieć, o czym ten marszałek Sejmu rozmawia, bo jak rozumiem, no dotyczy to spraw państwowych, tym samym spraw obywateli.
Tak. Tak. Panie redaktorze, jestem zdumiony. Pan jest doświadczonym dziennikarzem. Doskonale pan wie, że marszałek Sejmu zawsze jeździ z obstawą S O P u i nie może jeździć w hawajskiej koszuli na swoim motorze. Nie wiem, czy pan Szymon Hołownia ma motor, bo po prostu prawo mu na to nie pozwala. Zawsze musi mieć ze sobą ochronę. Powtarzam, nie ma niczego złego. Jeżeli ktoś twierdzi, że jest coś złego, że szef największej partii politycznej spotyka się na kolacji z marszałkiem Sejmu, to naprawdę musimy się zastanowić, w jakim miejscu znaleźliśmy się dzisiaj w Polsce.
Ja nie mówię, że w tym jest coś złego. Ja chciałbym ustalić tylko te okoliczności i też pytam w imieniu, w, w, Pytam w imieniu obywateli, bo od kilka dni, od kilku dni ta sprawa jednak jest na agendzie, interesuje bardzo wiele osób.
To dziękuję. Dziękuję, że przynajmniej pan, pan o tym nie mówi. Bo propagandziści Platformy tak niestety mówią. Powiem tak, gdyby Szymon Hołownia, gdyby Szymon Hołownia pojechał z lotniska e, i przy śmietniku spotkał się z Grasiem, albo na cmentarzu spotkał się z Chlebowskim, to Szułdrzyński i Lis biliby mu, klaskaliby mu uszami, mruczeli z zadowolenia, bo rozumiem, że takie spotkania dla Szułdrzyńskiego czy dla Lisa są okej.
Tego nie wiemy. Panie pośle, zostawmy, zostawmy dziennikarzy, zostawmy Tomasza Lisa. Chciałem zapytać o te okoliczności, bo wie pan, to jest nawet zaskakujące, że wicemarszałek Senatu Michał Kamiński, o którym wielu myślało, że jest z panem skonfliktowany od wielu lat, mimo że no, łączyły państwa bliskie relacje, również e, prywatne, spędza czas od godziny dziewiętnastej w pana mieszkaniu z Jarosławem Kaczyńskim, którego Jarosława Kaczyńskiego krytykował od lat w bardzo ostry sposób i jeszcze niedawno.
A ja go za to krytykowałem i rzeczywiście byliśmy skłóceni przez wiele lat, nie rozmawialiśmy.
To czego to spotkanie dotyczyło? Co się zmieniło?
Ja myślę, że to pokazuje, jaki jest stan państwa dzisiaj, jaki jest, jakie są notowania obecnego rządu. Polacy odrzucili Donalda Tuska w ostatnich wyborach prezydenckich. On wciąż nie przyjmuje te, do tego, tego do wiadomości, ale nawet badania opinii publicznej pokazują, że dzisiaj ma zdecydowanie więcej przeciwników niż zwolenników.
Tak, ale trochę pan ucieka od odpowiedzi. Wiemy, bo publikujemy te badania, ja też o nich pisałem w, w niektórych tekstach, nie tylko ja. Dziennikarze komentują te badania. Natomiast chciałem wciąż wrócić do tego spotkania. O czym Michał Kamiński rozmawiał z Jarosławem Kaczyńskim? Bo wie pan, Michał Kamiński powiedział w jednym z programów ostatnio, w Polsacie News, że Donald Tusk stracił wszelkie argumenty, żeby być premierem, ale jednak jest od tego twierdzenia długa droga do spotkania z Jarosławem Kaczyńskim i rozmowach o obaleniu rządu.
Panie, czy jak pan zaprasza kogoś do siebie na kolację, to później pan opowiada, o czym rozmawialiście? No proszę mi wybaczyć, ja byłem gospodarzem.
Ale jesteście państwo osobami publicznymi, panie pośle.
Ja byłem gospodarzem tego spotkania. Nawet osoby publiczne muszą mieć czasem dyskrecję. Czasy, kiedy politycy rozmawiali o tworzeniu koalicji rządowej. Tak było w dwa tysiące piątym roku. To była propozycja Jana Rokity, bardzo nieudana, już dawno minęły. Mogę panu powiedzieć, że w dużej mierze rozmawialiśmy o historii. To był taki klub książkowy, bo
Nie no, panie pośle, proszę nie żartować.
nie, nie żartuję. Bardzo długo rozmawialiśmy, jeżeli nie większość czasu rozmawialiśmy o kulisach upadku, o powodach upadku pierwszej Rzeczypospolitej. E, omawialiśmy książkę Baterwika Światło i Płomień.
Panie, dobrze, panie pośle.
Tak było, no pan mi nie wierzy. Ja panu odpowiadam szczerze.
Nie, okej, ale ja, wie pan, nie, ja, okej, ja w to wierzę, ale nie wierzę w to, że rozmawialiście państwo w godzinach dziewiętnasta, pierwsza czy druga w nocy. Jednak tyle czasu spędzili razem Michał Kamiński i Jarosław Kaczyński.
Oczywiście, że rozmawialiśmy o bieżącej sytuacji politycznej w Polsce, natomiast nie, nie, nie rozmawialiśmy o rządzie technicznym.
O czym państwo rozmawialiście? Czy rozmawialiście o rządzie technicznym?
Wczoraj pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział i mogę to potwierdzić, że my bardzo realistycznie oceniamy sytuację w obecnej koalicji. Tusk uzyskał większość wotum zaufania, my byliśmy przeciwko.
Czyli nie ma tematu rządu technicznego, jak rozumiem.
Taką propozycję złożyliśmy publi- publicznie, to nie jest nic tajemniczego i ta propozycja wciąż leży na stole, ale politycy obecnej koalicji wciąż, przynajmniej trzeciej drogi, nie są na to gotowi.
Szymon Hołownia przyjechał po godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, jak rozumiem, tak? Do pana do mieszkania.
Tak.
I o czym państwo wtedy rozmawialiście? Rozmawialiście wtedy właśnie o obaleniu rządu Donalda Tuska i jakichś możliwościach, które ku temu mogłyby zmierzać?
Nie, nie rozmawialiśmy o obaleniu.
Czy mhm. być może o zachowaniu fotelu marszałka Sejmu dla Szymona Hołowni i pomocy ze strony Prawa i Sprawiedliwości? Czy o tym rozmawialiście? Żeby rozwiać wątpliwości, panie pośle.
Znowu powtarzam, rozmawialiśmy w dużej mierze o, o historii yy, i wnioskach, które należy wyciągać. Przypomnijmy okoliczności, w jakich w osiemnastym wieku Polska traciła niepodległość.
A jeśli chodzi o dwudziesty pierwszy wiek?
Ze względu na, na, na ingerencję choćby naszych sąsiadów.
A jeśli chodzi o dwudziesty pierwszy wiek, panie pośle? Ja rozumiem, ale o tym już powiedzieliśmy. To jest niezwykle ciekawy i fascynujący temat, chętnie bym porozmawiał o tym dłużej, ale jednak porozmawiajmy o dwudziestym pierwszym wieku i o tej sytuacji, o tej, nie wiem, czy w pana mieszkaniu w towarzystwie Szymona Hołowni i Michała Kamińskiego, chociaż pewnie byłoby to fascynujące spotkanie, ale zostawmy, zostańmy przy tym czwartku.
Mam nadzieję, że kiedyś będzie okazja.
Czy rozmawialiście o tym, jak zastąpić rząd Donalda Tuska innym rządem technicznym?
Ja panu nie mogę powiedzieć, o czym rozmawialiśmy, bo obowiązuje mnie zasada dyskrecji. Byłem gospodarzem tego spotkania, natomiast nie było tam żadnego e, tajnego spiskowania. To, co mówią publicznie zarówno pan prezes Jarosław Kaczyński, jak i pan marszałek Szymon Hołownia, było też powtarzane podczas kolacji.
Bo ja, ja rozumiem, panie pośle, że państwo jesteście w bardzo komfortowej sytuacji. Dzisiaj też pokazujecie, że jesteście w stanie jako Prawo i Sprawiedliwość rozmawiać z politykami również obozu rządzącego i to jednym z liderów tegoż obozu rządzącego. Ale dzisiaj Szymon Hołownia jest traktowany jako zdrajca przez wyborców Koalicji Obywatelskiej, przez wyborców Polski dwa tysiące pięćdziesiąt albo znaczną jej część, przez polityków Koalicji Obywatelskiej jest obrażany.
I myślę, że dokładnie taki cel przyświecał Donaldowi Tuskowi, gdy ujawniał tę informację.
Więc chciałem, więc jak rozumiem, skoro ma pan całkiem niezłe relacje dzisiaj z Szymonem Hołownią, to może postarajmy się obronić Szymona Hołownię, jeśli będą ku temu powody, i na przykład zaprzeczyć, że Szymon Hołownia chciał z państwa pomocą zachować fotel marszałka Sejmu, dlatego z państwem się spotkał.
Szymon Hołownia w ogóle nie rozmawiał z nami na temat tego, jak w jaki sposób zachować fotel marszałka. Myślę, że zdaje sobie sprawę, że zgodnie z umową koalicyjną ten fotel straci w listopadzie. Natomiast dokładnie z tego powodu, dla którego dzisiaj Hołownia, tylko Hołownia, ale pani Pełczyńska-Nałęcz i inni liderzy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt są hejtowani przez zwolenników Platformy Obywatelskiej w mediach. Zresztą bardzo często są to farmy trolli opłacane, bo Wirtualna Polska też opisywała, w jaki sposób ze spółek Skarbu Państwa są transferowane środki do takich farm.
Dziennikarze Wirtualnej Polski są atakowani prawdopodobnie systemowo i za pieniądze.
Myślę, że... No właśnie, no właśnie, to właśnie z tego powodu Donald Tusk ujawnił informację o tym spotkaniu, bo Tusk o tym wiedział, myślę, że wiedział o różnych innych spotkaniach.
Ale to jest pana przypuszczenie czy twarda wiedza?
Twarda wiedza. To jest moja twarda wiedza.
A może pan powiedzieć skąd?
Nie, nie mogę powiedzieć skąd, natomiast to jest moja twarda wiedza.
Ale na początku tej rozmowy pan powiedział, że pan przypuszcza, że to może być Służba Ochrony Państwa, niekoniecznie funkcjonariusze.
I od razu mówię,
A dzisiaj, teraz pan mówi, że to Donald Tusk.
mam twardą wiedzę, że Tusk ma informację o tym, z kim się spotykają liderzy partii koalicyjnej, których no właśnie ze względu na to, że każdy oficer S O P u, który z narażeniem zdrowia życia chroni najważniejsze osoby w państwie i ja chcę tym ludziom za to podziękować, musi też raportować do swojego kierownictwa.
Ale skąd?
Politycy od lat wiedzieli o tym, że tak się dzieje, natomiast nigdy dotąd te informacje nie wychodziły na zewnątrz. Tusk jest tak zdesperowany, żeby chronić swoją władzę, że również zaczyna tym grać w mediach.
Czyli tak, panie pośle, ustaliliśmy, że Szymon Hołownia nie powiedział na tym spotkaniu, przynajmniej wedle pana relacji, że chce zostać marszałkiem Sejmu i nie zwrócił się do państwa, rozumiem, o pomoc w tym.
To mogę potwierdzić.
Mhm. Szymon Hołownia nie rozmawiał na tym spotkaniu o rządzie technicznym, o zastąpieniu Donalda Tuska, bo ja w kuluarach słyszałem, że Szymon Hołownia gra na wymianę premiera.
Panie rektorze, panie rektorze, no ale w tej chwili ja nie będę panu relacjonować spotkania, którym, które ma być, no tak, ale za chwilę, ten wywiad jest dość długi i za chwilę wyczerpiemy wszystkie y, tematy.
Nie, nie, chciałbym zaprzeczyć, o czym państwo nie rozmawialiście, może tak będzie łatwiej.
Powtarzam, bardzo długo rozmawialiśmy o historii Polski, ogólnej sytuacji, również naszej granicy, o sytuacji geopolitycznej, o naszych relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. No, nie jest chyba żadną tajemnicą, że, że Szymon Hołownia nie prowadził takich ataków na prezydenta Donalda Trumpa, jakie prowadzi dzisiaj polski premier. My mamy dzisiaj premiera, która nie ma żadnych możliwości, żeby porozmawiać z amerykańskim premierem, chociaż wszyscy przywódcy światowi rozmawiają z Trumpem, czy to ze względu na relacje handlowe, wojny celne, czy to ze względu na kwestie bezpieczeństwa.
To znów na marginesie.
My mamy dzisiaj ministra spraw zagranicznych, który nie ma wejścia do Białego Domu.
Karol Nawrocki,
My mamy dzisiaj, nie mamy ambasadora. Panie redaktorze, od półtora roku Polska nie ma ambasadora w Waszyngtonie.
zapytam, ale nie chcę zmieniać jeszcze tematu, tylko czy Karol Nawrocki ma już umówione spotkanie z Donaldem Trumpem?
Są posłowie w tej sprawie.
To znaczy?
No, najpierw Karol Nawrocki musi być zaprzysiężony.
To może się wydarzyć jeszcze w tym roku?
To się wydarzy szóstego sierpnia. Myślę, że jest to prawdopodobne.
Mhm. W Polsce czy w Waszyngtonie?
<laughs> Panie redaktorze, dopóki takie spotkania nie są ogłoszone publicznie, nie należy spekulować. Jak pan wie, gdy byliśmy z panem prezydentem pierwszego maja w Waszyngtonie, to też trzymaliśmy tę informację w tajemnicy do ostatniej chwili, bo czasem bywa tak, że takie spotkanie jest w ostatniej chwili odwołane z przyczyn niezależnych od uczestników.
A panie pośle, czy Jarosław Kaczyński, prezes PiS, uzyskał, czy chciał uzyskać deklarację od marszałka Szymona Hołowni, że Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony szóstego sierpnia, bo byli politycy Koalicji Obywatelskiej, którzy wzywali, żeby tego nie robić?
Pan marszałek Hołownia mówił o tym już dużo wcześniej publicznie, więc takie deklaracje prywatne nie miały, nie, nie było potrzeby, żeby uzyskiwać takie dodatkowe deklaracje.
Mhm.
Ale oczywiście rozmawialiśmy o przebiegu Zgromadzenia Narodowego.
Panie pośle, a ile czasu Szymon Hołownia był u pana w mieszkaniu wtedy w nocy z czwartku na piątek?
<laughs> Jakie to ma znaczenie? No, mówiłem panu, że przyjechał o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a wyjeżdżał przed północą z powodów rodziny.
Mhm. Nie, bo też zastanawiam się nad prawdopodobnością, nie tylko ja, nad prawdomównością Szymona Hołowni, bo Szymon Hołownia w tym oświadczeniu po mhm. spotkaniu u pana napisał, że w ostatnich miesiącach rozmawiał i z Jarosławem Kaczyńskim, i z Mariuszem Błaszczakiem, i Markiem Suskim, i Adamem Bielanem, mhm. i Michałem Wójcikiem. A dziennikarze wyciągnęli fragment jego konferencji prasowej z trzeciego czerwca, gdzie powiedział, że z Jarosławem Kaczyńskim nie spotykał się, bo Jarosław Kaczyński go nie zaszczycił, że nie spotykał się z Mariuszem Błaszczakiem. A w tym oświadczeniu sprzed kilku dni pisze, że owszem, spotykał się. Jak mamy oceniać wiarygodność Szymona Hołowni, panie pośle?
Oświadczenie jest, oświadczenie jest z trzeciego lipca, a pan mówi o słowach z, z trzeciego czerwca i wydaje mi się, że Wydaje mi się, że pan marszałek Hołownia mówił prawdę.
Czyli... Czyli w ciągu tego miesiąca Szymon Hołownia spotkał się kilka razy z Jarosławem Kaczyńskim.
No, spotkał się z Jarosławem Kaczyńskim w ubiegły czwartek choćby, natomiast o innych spotkaniach, o inne spotkania proszę pytać już bezpośrednio pana marszałka. Ja bym o tym w ogóle nie mówił, gdyby nie to, że um, politycy, politycy Platformy Obywatelskiej nasłali na nas paparazzi.
Marszałek nie chce odpowiadać na pytania. On napisał koniec wyjaśnień.
Zresztą koncernu Axel Springer to też jest chyba dość...
To jest robota paparazzi, wie pan. No. Gdybym był paparazzi, też bym chciał mieć zdjęcia z takiego spotkania, czy spod budynku.
Wie pan co? Miałem w ciągu ostatnich lat blisko ze sto kolacji. Na kilkudziesięciu z nich bywał Jarosław Kaczyński. Nigdy nie było żadnego zdjęcia.
Albo to jest nic dziwnego, jeśli Jarosław Kaczyński...
W tym samym miejscu, w tym samym miejscu.
Ale panie pośle, nic dziwnego, że Jarosław Kaczyński przy, przyjeżdża do pana do, do mieszkania rozmawiać o polityce.
Bywali u mnie premierzy innych krajów, innych krajów na kolacjach z Jarosławem Kaczyńskim i nigdy, i nigdy nie było żadnego, i wie pan, ale nigdy nie było żadnego zdjęcia.
Jesteście państwa w jednej formacji. To też wiem, bo jest pan jednym z najważniejszych polityków odpowiedzialnych za sprawy zagraniczne. Ale, ale widzi pan jedną różnicę, że to jednak Szymon Hołownia, polityk obozu rządzącego, który krytykuje w czambuł Prawo i Sprawiedliwość, być może nawet by znalazłyby się cytaty pan, pana krytykujące ze strony Szymona Hołowni.
Ale czy pan musi... Mhm. Mhm.
Dlatego wzbudziło to zainteresowanie, to jest zupełnie oczywiste.
Byli politycy również innych ugrupowań. Jeden z nich, jeden z nich pełny oburzenia atakował Szymona Hołownię, ale nie będę o tym mówić, bo bywał u mnie na kolacji z Jarosławem Kaczyńskim.
Ale nie tak znaczący, nie tak znaczący. Ale polityk Platformy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S R u.
Poli- polityk obecnej koalicji rządowej. Polityk obec...
Ale Szymon Hołownia jest marszałkiem Sejmu, przyzna pan, że to jest ciekawe.
I nie było, i nie było wtedy żadnych zdjęć, panie redaktorze, dlatego że ten polityk nie miał S O P-u, a nawet jeżeli miał S O P kiedyś, to S O P nigdy nie był wykorzystywany do inwigilowania polityków obecnej koalicji.
Ale chce pan powiedzieć, że dzisiaj jest S O P wykorzystywany do inwigilowania?
Tak, tak.
Bo to jest bardzo mocny zarzut, panie pośle.
Chcę powiedzieć, że kierownictwo S O P-u wykorzystuje te informacje do śledzenia politycznej konkurencji Donalda Tuska i chcę powiedzieć panu, że gdy Platforma prędzej czy później straci władzę, ta sprawa zostanie w pełni wyjaśniona.
Sprawa rzekomej czy domniemanej inwigilacji przez kierownictwo S O P u polityków koalicji rządzącej to będzie wyjaśniane?
Tak, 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 oczywiście. Bo to jest nielegalne, bo to jest, bo to jest nielegalne.
Ale ma pan naprawdę, jeszcze raz dopytam, no właśnie, ale czy ma pan twarde dowody? Bo ja spodziewam się, że po tym programie znów Jacek Dobrzyński zareaguje i opublikuje oświadczenie.
Ale twarde, twarde, ale pan Dobrzyński mógłby zacząć od tego, żeby publikować prawdziwe statystyki, ilu, ilu nielegalnych migrantów prze, przekazują nam Niemcy, tak żebyśmy nie musieli śledzić statystyk niemieckiego ministra spraw wewnętrznych, bo to jest dla polskich mediów upokarzające, że nie mogło się od Dobrzyńskiego, ministra, polskiego ministra, polskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych dowiedzieć, tylko muszą chodzić na konferencje prasowe jego niemieckiego odpowiednika.
Ja za chwilę o za- sytuację za granicą, na granicy oczywiście zapytam, ale muszę jeszcze dokończyć ten wątek spotkania w pana mieszkaniu. No jest pan, nie wiem, czy...
Jeżeli musimy, bo tam naprawdę nie było nic egzotycznego. Powtarzam, panie redaktorze, szef największej partii mhm. politycznej w Polsce, która właśnie wygrała wybory prezydenckie, spotyka się na kolacji, żeby dłużej porozmawiać z marszałkiem Sejmu.
No tak, ale jest pan sprawcą tego zamieszania wakacyjnego dzisiaj w, w polskiej polityce, które, o którym się mówi.
Ale to chyba jest dobrze, że politycy ze sobą rozmawiają, a nie na siebie warczą.
No właśnie, ale wie pan, chciałem zapytać jeszcze o Michała Kamińskiego, bo to jest też bardzo ciekawa historia, też tak w kontekście ludzkim właśnie, bo no sam Michał Kamiński przyznawał, że państwo byliście, panowie byliście skonfliktowani. Też Michał Kamiński mówił w bardzo ostrych słowach o Jarosławie Kaczyńskim. Mam tu kilka cytatów, choćby ten jeden, który W którym Michał Kamiński porównuje Jarosława Kaczyńskiego do, do Władimira Putina. Obaj nie lubią wolności, demokracji, liberalnego społeczeństwa. W polityce zagranicznej mają ten sam cel, rena, renacjonalizacja Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, Putin kieruje się w swoiście rozumianym interesem Rosji, natomiast Kaczyński patologiczną wizją współczesnego świata, w której Unia zagraża polskim interesom narodowym. Wie pan, no, gorszego porównania chyba być nie może. A jednak Michał Kamiński siada na wspólnej kolacji z Jarosławem Kaczyńskim i rozmawiają tak po prostu.
Po pierwsze, o te cytaty proszę pytać jego autora. Ja swoich poglądów na rozmaitych polityków nie zmieniam.
Ale gdyby mnie ktoś porównał do Putina, to ja bym z nim nie siadał do stołu, panie pośle.
A po drugie, to też pokazuje, jak, jak bardzo wyrozumiały jest Jarosław Kaczyński. Media często przedstawiają go jako osobę mściwą, yy, która jest niezwykle pamiętliwa. To pokazuje, że tak nie jest. Jeżeli ktoś jest mściwy i pamiętliwy, to choćby po rozmowie Kalisza z Kwaśniewskim wiemy, że jest to obecny premier.
Ale to... Ale nie cytujmy tego, bardzo proszę. Nie o tej godzinie. Panie pośle, ale Michał Kamiński zmienił zdanie na temat PiSu i Jarosława Kaczyńskiego?
Ale proszę pytać Michała Kamińskiego, panie doktorze, ja nie jestem, ja nie jestem jego rzecznikiem.
Ale ja pytam pana, pan jest w moim studiu.
Przez lata, mogę panu powiedzieć, nie oglądałem jego <laughs> wywiadów ze względu na rozmaite rzeczy, które mówił, natomiast y, oczywiście słyszałem jego wypowiedzi w ciągu ostatnich tygodni.
Ale,
To też pokazuje, jak, jak duża jest erozja poparcia dla Tuska w obecnej koalicji.
ale pamięta pan, pamięta pan taki głośny, głośny wywiad Michała Kamińskiego w Polsat News kilka tygodni temu po wyborach, kiedy on równał z ziemią sztabowców, krytykował do Donalda Tuska, pana doceniał na przykład za organizację spotkania z, z Donaldem Trumpem. I czy to był ten moment, gdzie Michał Kamiński zmienia front i na przykład chce przejść na stronę Prawa i Sprawiedliwości, jakkolwiek dzisiaj absurdalnie to brzmi?
Nie wiem, czy chcę przejść na stronę Prawa i Sprawiedliwości, ale naprawdę proszę pytać Michała Kamińskiego. On, ja nie jestem jego rzecznikiem.
Bo ja czytam w mediach, że, że, że Michał Kamiński mógłby na przykład kandydować do Senatu z list Prawa i Sprawiedliwości w kolejnych wyborach.
Nie jesteśmy w tej samej partii. Nie jesteśmy w tej samej partii.
No, brzmi jak polityka, political fiction dzisiaj, ale może tak jest.
Mogę powiedzieć, że nigdy się o to nie starał i nas o takie poparcie nie prosił.
Tego rozmowa nie dotyczyła?
Nie.
A ma pan informację, czy wicemarszałek, jeszcze wicemarszałek Michał Kamiński straci właśnie funkcję wicemarszałka Senatu?
Nie mam takich informacji. Jeżeli miałby stracić funkcję wicemarszałka Senatu po jakiejś kolacji, to też pokazuje, powtarzam, jak fatalnej relacji są obecni koalicjanci.
Mhm.
Znaczy mamy rząd, który ma przeciwko sobie prezydenta, bo premier tego rządu fałszywie oskarżał go o wszystkie możliwe, bardzo ciężkie często przestępstwa. Mamy koalicję, która się składa formalnie z jedenastu partii, która, którą wspiera cztery kluby parlamentarne. Ten rząd po porażce w wyborach prezydenckich nie potrafił już za, zaoferować żadnej nowej wizji Polakom. Jedyne, jedyny urobek ostatnich pięciu tygodni to jest powołanie Adama Szłapki na funkcję rzecznika rządu. Zresztą polityka, który powinien raczej być odwołany ze swojego stanowiska za nieudaną prezydencję, bo to on był autorem porażki Polski w czasie prezydencji w Unii Europejskiej. Przez ostatnie sześć miesięcy mieliśmy prezydencję, a on zostaje nominowany w zamian za to jako nagrodę na funkcję rzecznika rządu.
Trochę ta komunikacja się zmieniła, są przynajmniej konferencje rzecznika rządu.
Od tygodni, od tygodni słyszymy o jakiejś mitycznej rekonstrukcji rządu. Nie ma żadnych konkretów, nie ma żadnych ustaleń między koalicjantami. Więc ta koalicja...
A Szymon Hołownia mówił o rekonstrukcji rządu planowanej u pana w mieszkaniu?
Nie, Szymon Hołownia jest dość lojalny i dyskretny, jeśli chodzi o kwestie, które dzieją się w koalicji rządowej. Naprawdę Jest członkiem obecnej koalicji, jest marszałkiem wybranym przez obecną większość. My go w żaden sposób nie kusiliśmy do tego, żeby kogokolwiek zdradzał. Zresztą to słowo w przypadku polityki jest często nadużywane. Nie ma niczego złego w tym, powtarzam, że szef największej partii spotyka się z marszałkiem. Myślę, że większość Polaków powinna, powinna być z tego powodu zadowolona.
Coś złego widzą? Niektórzy widzą to, w tym coś złego, na przykład Tomasz Zimoch, poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który pisał o tym spotkaniu, że dra- znaczy o Szymonie Hołowni, że to dramat, że kompromitacja, nie ma wytłumaczenia te, dla tego, co się stało. I Tomasz Zimoch poinformował, że zadzwonił do niego szef klubu parlamentarnego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt z informacją, że za tę krytykę właśnie Zimoch zostaje zawieszony w prawach członka.
Nie chcę tego komentować, nie, ma, nie znam sytuacji pana Tomasza Zimocha ani sytuacji wewnątrz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Zmie- zmie- zmierzam do pytania, czy, bo wiem też, że Szymon Hołownia tłumaczył się przed politykami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w ramach chyba Rady Krajowej czy, czy, czy Rady Politycznej w weekend. I tak się zastanawiam, czy po tym zamieszaniu, po tej krytyce, jaka spłynęła na Szymona Hołowni, pan jeszcze rozmawiał z nim i na przykład powiedział, no Szymon, przepraszam cię, że głupio wyszło?
Ale za co ja miałbym przepraszać, jeżeli Szymon Hołownia może mieć do kogoś pretensje, ale myślę, że jeżeli Szymon Hołownia może mieć do kogoś pretensje, to przede wszystkim dla swojego, do swojego, do lidera swojej koalicji, czyli do Donalda Tuska, bo to on tę informację ujawnił.
No bo teraz Hołownia zbiera baty, panie pośle.